Dla mnie rodzina jest najważniejsza. Na rzecz rodzin działam nie tylko w polskim parlamencie, ale również w społeczności lokalnej i jako prezes Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Diecezji Rzeszowskiej od 14 lat staram się wraz z zarządem i współpracownikami pomagać rodzinom nie tylko w naszej diecezji, ale również na Podkarpaciu. Organizujemy wiele spotkań, ale również pomagamy poprzez formy wypoczynku letniego dla dzieci i młodzieży.
Stowarzyszenie Rodzin Katolickich Diecezji Rzeszowskiej od przeszło 20 lat organizuje wypoczynek letni i zimowy dla dzieci z rodzin potrzebujących wsparcia, których rodziców nigdy nie byłoby stać na wysłanie dzieci na kolonie czy półkolonie. Dzięki zaangażowaniu i wsparciu pana posła Kazimierza Gołojucha udało się zorganizować taką formę wypoczynku dla przeszło 2000 dzieci.
Kazimierz Gołojuch, lista PiS, miejsce 8.